Witam w stajni Złotej Podkowie w odcinku sześćdziesiątym ósmym, w sezonie czternastym oczywiście. Tytuł później powiemy. A tam na końcu co mi tam? Nie chce mi się. <laughs> Ojejku, jestem brudny. Byłem niedawno dziki, to powinienem się umyć. Mm. Mm. Nie dam rady. Ciekam znowu. Jak widać, tytuł tego filmiku to jest Stado dzikich koni. Jak widać, stado dzikich koni tu jest. Bierz się, kiedy chcesz. Konie biegną po przestworzach. Nie widzisz ich, gdzie nie są. Stado, słuchajcie, tutaj się zatrzymujemy. Można sobie robić co chcecie, wiecie, swoje sprawy. Ja tutaj będę od wypadku. Dobrze. Hmm. Nareszcie jest jedzonko. Trawka. Niam, niam, niam. O. Oh yeah! A co się tutaj robi? Oh yeah! E, Wani, uspokój się. Oh yeah! <laughs> Wanilia. Nie jestem żadna wanilia, tylko jestem wanilek. Oh yeah! A co tu robisz? Oh yeah! Wanilek. Klejnot. Aha, P S, jakbyście chcieli, to e, można jeszcze oglądać Klub Wanilka i Klejnota. Ale jeszcze go nie ma, więc będą może za kilka dni dwa odcinki. To będziecie mogli oglądać, też jest z naszej serii. Aaaa! Ja uciekam! Klejnot. Aaaa! Klejnot. No, co mama chcesz? Jejku. Bryza, jedziemy. Hej, słuchajcie. Tak blisko tutaj jest. Widzieliście mnie? Nie, nie widzieliśmy niestety. Wiecie, które miejsce zdobyłam? Przykro mi strasznie. O nie. Najwyraźniej drugie. O, a tak na ciebie trzymałem kciuki. <gasps> Nie uwierzycie. Pierwsze! <laughs> Ojejku, Bryza, gratulacje! Dzięki. <laughs> Jej. Fiu, super. Tu Michał. Cześć, może mnie znacie? O, to mój kolega Timbi. Timbi, co tu leżysz? Jaki Timbi? Jestem Timbi. Tymbark, inaczej. Chodź. No już idę, już idę. E, Lili, mam ochotę też, żebyś tutaj posprzątała trochę. Tak, szefie. Coś jeszcze? Tak, y, chciałbym y, dostać nową podkowę, bo ta już się zepsuła. Ale jak się zepsuła? To jest część twojego ciała. Nie, trzeba ją odkleić. To jest naklejka. Szybko. Masz mi kupić y, z czterema y, diamentami w różnych kolorach i osiemdziesięcioma zapasowymi. Że co? Tak. E, słuchaj się mnie. Jeszcze co tutaj mamy? O, tygrysie oko. Super. E, chciałbym nowe. Chcę jeszcze cztery nowe świecące gwiazdy. Ojejku. Tyle pracy? Tak. Jeszcze może nawet więcej. O, zadzwoń tym małym telefonikiem do kilku koni, żeby się zebrały w czwartek na jakimś zebraniu. Dobrze. O, mama, co tu robisz? Słyszałam, że jesteś gwiazdą, hitem. Po prostu niemożliwe. Tak się cieszę. Jestem taka z ciebie dumna. O, mama. Ale cię dawno nie widziałem. Wiem, wiem, wiem. Musiałam pojechać na Etiopię. Do Etiopii i w ogóle pracować tam. To było okropne. Ale jak to konie pracują? No oczywiście. Musiałam segregować siana. To było okropne. No dobrze, mamo. O, ale mam ładny ogon. Nawet nie wiedziałam, że aż tak o niego dbam. Super. No. To do zobaczenia w następnym odcinku Koni Szlejch. O, gdzie ja mam oczy? O nie! O!